Rekultywacja składowiska odpadów w Chełmicy, gmina Tuplice. W ramach projektu pod tytułem Gospodarka odpadami w obrębie powiatów żarskiego i żagańskiego kontrakt na roboty budowlane. Przedmiotem kontraktu jest rekultywacja zamkniętego składowiska odpadów w Chełmicy. Zakres kontraktu obejmował wykonanie rekultywacji technicznej, wykonanie systemu odgazowania składowiska, wykonanie rekultywacji biologicznej.
Prace, jak widać, zostały zakończone. Obecnie trwają prace nad dokumentacją powykonawczą, która pozwoli nam na szczęśliwe rozliczenie tego projektu. Rekultywacja tutaj polegała na ułożeniu kilku warstw rekultywacyjnych. Pierwszą warstwą od dołu to była warstwa wyrównawcza. Potem na tą warstwę położono folię, geomembranę tak zwaną, na którą ułożono geowłókninę i przykryto warstwą podglebia i na wierzch warstwa gleby, która miała za zadanie utrzymać roślinność. Jak widać, ta rzecz się udała. Prace trwały od stycznia. We wrześniu została zasiana trawa i zasadzone krzewy na kwaterze i wygląda to tak, jak tutaj widzimy. Naszym celem w trakcie wykonywania prac rekultywacyjnych na tym składowisku było przywrócenie tego terenu naturze.